Hej wszystkim! Z tej strony Kate i słuchajcie, dostaliśmy zwiastun Piotrusia Pana i Wendy. Na początku tylko w wersji angielskiej i tak myślałam, że zrobiłabym reakcję, ale wolałabym poczekać na polską wersję. Na co się kurczę nie zakładało, bo marketing Disney Plusa w Polsce jest dziwny. Ale dostaliśmy również wersję polską, więc stwierdziłam, dobra, zrobię reakcję. Tylko problem polega na tym, że Disney Plus w Polsce nie ma kanału na YouTubie, nie? Więc te zwiastuny polskie nie trafiają na YouTube'a, tylko i wyłącznie na Facebooka i Instagrama, czego ja naprawdę nie rozumiem, bo teraz mamy wersję tego zwiastuna z polskim dubbingiem, ale tylko i wyłącznie na Facebooku. <laughs> Więc na Facebooku sobie obejrzymy pierwszy raz w historii tej serii, ha ha ha, no ale kurde, no jak Disney Plus nie daje nam innych możliwości, no to dobra, no co zrobię, nic nie zrobię, ale serio nie czaję, bo naprawdę myślę, że puszczanie zwiastunów na YouTubie ma więcej sensu, ale okej, ja się wtrącać nie będę. Już pomijając fakt, że ja tak naprawdę bardzo mało produkcji Disney Plusowych dostaję polskie zwiastuny zwykle, nie? Więc no dobra, okej. Ale standardowo najpierw obejrzymy sobie to po angielsku, a później z polskim dubbingiem i już tutaj widzę, że raczej po ilości łapek w górę i w dół to się ludziom nie podoba, <laughs> więc jestem bardzo ciekawa, co my tutaj dostaniemy, serio.
Tell me, how did you come to Neverland?
Michael! John!
Are you...
Lost boys.
Every last one of us.
But you're not all boys.
So?
<laughs> Okej.
What is this place? It's home.
Peter found it. Just like he found all of us.
O, i te dzieci mają te imiona, o których kiedyś mówiłam w zapomnianych imionach Disneya. A przynajmniej napisy na to wskazują, więc o mój Boże, oni się naprawdę tak nazywają. I nie wszyscy są chłopcami. <laughs> Okej. <laughs>
It's like he found me.
Peter Pan?
Were you expecting someone else?
What do you say, boys? You ready for an adventure?
It looks very far away.
It's closer than you think.
O, okej.
What is it that you're afraid of, my love?
Perhaps I don't want to grow up.
Hold the past in your heart, but where you go from here, it's up to you.
Wendy, Moira, Angela, darling. Where is Peter Pan?
O mój Boże, jak tu się dużo dzieje. <laughs> Okej, na Disney Plusie już 28 kwietnia. Trochę nie rozumiem, bo ja słyszałam bardzo dużo opinii, że Hak zły nie taki jak powinien być, że Dzwoneczek nie taki jak powinien być. Gdzie tak naprawdę Dzwoneczka i Haka mamy tutaj tak dużo, że ciężko określić po tym zwiastunie, jakie te postacie będą w samym filmie. Ale dobra, no Dzwoneczek nie jest białą blondynką. Puszka! Czy ty możesz przestać robić to, co robisz? Strasznie mi ten kot dzisiaj szaleje. No, ale tak, no Dzwoneczek nie jest biała. Wiedzieliśmy to już od bardzo, bardzo dawna. Ale jakby, no zobaczymy. Ja jestem mega ciekawa takich nowych wersji postaci. Najbardziej mnie ten Hak dziwi, bo naprawdę jest go tutaj mega mało, a strasznie dużo negatywnych opinii widziałam, więc jakby jedyne, co naprawdę moim zdaniem tutaj jest mega inne od animacji i to mnie zastanawia, czy to jest dobry kierunek, to to, że to jest takie bardzo szaro, bure, brudne, mało kolorowe, tylko w niektórych momentach mamy tutaj więcej kolorów. Ja w ogóle tutaj sprawdzałam jakość w pewnym momencie, bo nie wygląda to najlepiej, ale mam wrażenie, że to jest po prostu kwestia tego, że to jest w beznadziejnej jakości na YouTubie, bo YouTube jednak bardzo zżera jakość, ale to widać po samym logu Disney Plusa. <laughs> No, ostre to nie jest, nie? Ale ogólnie te efekty specjalne nawet nie wyglądają najgorzej moim zdaniem, więc okej, dobra, to zobaczymy sobie to jeszcze faktycznie z polskim dubbingiem. Na Facebooku, jakby dobra. Może tu jakość będzie lepsza, kto wie. No i Puszkin, ja wiem, kochanie, ja wiem. <laughs> I oczywiście polskie zwiastuny są ciszej, ale postaram się wam tutaj podkręcić głośność.
Powiedz, jak się dostałaś do Nibylandii?
No takie szaro-burę, nie?
Jesteś...
Zagubionym chłopcem.
Jak każdy z nas.
Ale nie wszyscy są chłopcami.
Co z tego? Co to za miejsce? Nasz dom.
Piotruś go znalazł. Tak jak każdego z nas.
Mnie także znalazł.
Piotruś Pan?
Czekałeś na kogoś innego?
Bez kitu to naprawdę ma lepszą jakość na Facebooku. Co się stało? W jakich czasach my żyjemy? <laughs> Nie no, tyle jest dzwoneczka tak naprawdę w tym zwiastunie, co nie? <laughs> Ej, jak ona jest śliczna! I faktycznie masz szpiczaste uszy zrobione. Okej. Nie, jestem dobrej myśli, jeśli chodzi o dzwoneczka. Znaczy ona pewnie nawet się nie będzie odzywać, nie? Bo Dzwoneczek w filmie była niemą postacią, jeśli mogę to tak nazwać, bo tylko dzwoniła. Więc nie, no Dzwoneczek spoko, jak dla mnie.
Co powiecie, chłopaki? Gotowi na przygodę? Przed nami daleka droga.
Wcale nie taka daleka.
To naprawdę ma lepszą jakość tutaj. Ej, to wygląda nawet spoko. <laughs> Wreszcie się pojawia coś kolorowego, nie? Syrenki. <laughs> Super.
Spójrzcie, tam!
Czego właściwie się obawiasz, moja droga?
Po prostu nie chcę dorosnąć.
Zachowaj przeszłość w sercu, ale o swojej przyszłości decyduj sama.
Jezu, puszka! Kocie! <laughs> O. Ej, śliczna jest! Bardzo podoba mi się, jak ona jest zrobiona w tym filmie. No nie pozbędę się tego kota, masakra.
Decyduj sama.
Wendy, Moiro, Angelo, Darling. Gdzie jest Piotruś Pan?
I... Spoko. Ej, dobrze to się zapowiada. Naprawdę spodziewałam się <laughs> czegoś gorszego, jeśli mam być z wami szczera. Dobrze jest. Fajnie jest. I jakbym się już tutaj miała czepiać jakichś konkretnych postaci pod kątem tego, że nie odpowiadają moim oczekiwaniom, to szczerze mówiąc Piotruś i Wendy. <laughs> Najgorzej, nie? Jakoś tak, no nie wiem, zobaczymy, bo po samym zwiastunie to ciężko określić. Ale tu się w ogóle tak dużo dzieje i mamy jeszcze dużo w ogóle tych jakichś flashbacków z dzieciństwa. Tego, że ta Wendy, tylko teraz nie mogę tego znaleźć, nie? Tego, że ta Wendy nie chce dorastać. Tutaj coś było takiego, nie? Z jej dzieciństwem. O! Więc okej! Ciekawe, kurde, że to będzie rozbudowane trochę w tym kierunku bardziej. Ale jestem naprawdę dobrej myśli. I no, tylko te główne postacie troszeczkę mnie martwią. Zobaczymy, jak oni tutaj zostaną wykreowani. Ale ogólnie na cały film mocno czekam. Będzie dzwoneczek, <laughs> prawda? Więc to już spory plus. I ja pierdzielę, pomocy. Czy ktoś chce rudego kota? Znaczy nie, to nie oddam, ale czasem to ona po prostu jest taka przylepa, że żyć mi nie da. Okej, fajnie. Teraz tylko problem polega na tym, że nie wiem kiedy i czy w ogóle będę w stanie wam ten film opublikować, bo słyszałam, że Disney bardzo blokuje reakcję na zwiastun, bo powody, więc zobaczymy. Ale dajcie koniecznie znać, co wy sądzicie, jak wam się podoba, bo mi się naprawdę podoba całkiem bardzo. <laughs> Myślę, że będzie okej.
Więc no nic, zobaczymy. A póki co bardzo serdecznie dziękuję Wam za oglądanie. Dajcie łapkę w górę i napiszcie coś w komentarzu dla Puszki, bo po prostu takiego parcia na szkło to ja tutaj dawno nie miałam. Naprawdę. <laughs> Dziękuję oczywiście moim przekochanym patronom. No i do następnego. Pa, pa!